Siema, czwarta część. My na desce. Rysiek, przywitaj się.
Dzień dobry.
Kuba.
Nie, znaczy
Stachu.
cześć, dzień dobry.
Dobra, ja z przodu, dobra? Ja teraz zjeżdżam ze Staszkiem.
O, pod warunkiem to się podstaniesz, buraku.
No jak ty się do mnie odnosisz, kolega?
Dobra, już.
Dobra. Dobra, start! Popchnieć!
Ui.
A ty się... Wow, wow, wow!
Cholera! Dzień dobry.
Kurde, nie mogę wstać. Dobra, ja idę. Teraz ty z Kubą, albo ty sam. O, dobra.
To, że będzie moją mamę.
Co?
Dzień dobry.
No.
Używał?
No, teraz zaczęłam. <laughs> Teraz
Ale to był nowy impreza.
Teraz Rysiek sam! Dobra, no, startuj. Kuba, mocno. Wow, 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 może słabo widać, bo ja biegnę. Teraz Rysiek był sam! O, masz! Damian pewnie się zdziwił.
Dzięki, to jest innej góry. Wyszło.
No.
Nie wyszło.
Teraz Rysiek sam! Jechał! Kuba, teraz ty sam.
Chciałeś się chyba kółko?
No. Dawaj, zademonstruj swojego nowego trika. No dwa kółka coś tam przez 5 sekund. Cepski trik. Tak? Ty zrób lepszy! Zrobię kick flipa i będzie lepszy! Wow! Kto porysował Palbruk?
Kurde, no to nie było, kurde, jeszcze tutaj pierdołasz. Co nie?
On jest śmieszny, mówię już to, ale to już czego.
Dalej.
Dednąć tych wszystkich ludzi, dednąć, dednąć, dead. Teraz Rysiek wraca. <laughs> Się wywalił.
Się wypiernić?
Nieźle, nie, Damian?
No, obrócił się. Ty, a wiesz, że niektórzy chcą zjechać, wiesz? Niektórzy...
Coś tam, coś tam, coś tam i znów coś tam. Teraz ja bym na sam jeździł. Tak, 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 tak. Ty. Ej, kurwa!
Dobra, teraz... <laughs> Deskę zgubił.
Jakbyś to nagrywał?
Słońce spada! <laughs> Słońce spadło.
Siadaj!
Kuba, no wal! Wal do chaty i słoik. Dobra. Kuba.
Kuba, tu postaw.
Właśnie. No tak wygodnie.
I to ja
Wow, wow, wow! Kubuś najeżdża! Znaczy nie, Stachuś! Stachę! Kik butowski.
Dobrze, nabiłam. Cholera!
<laughs>
O, cholera jasna. Coś tutaj się dzieje, no. Podnieś tą deskę. Ale ty zabierzesz.
Nie.
Cicho, cicho.
Nie umiem jeździć. Ja nie lubię deski, wolę rower. Przerwę.
No to jest dobre.
Idź po deskę.
Przerywasz film, noga, przerywasz, noga, noga, noga.
No.
Idź po deskę!
Kuba!
Idziemy do coś pora.
Siedzi w samochodzie.
Idź po sobie. Dziękuję.
Kuba!
Kurde, możesz mi się...
<laughs> Rugają się na siebie. Co za ludziska. Pacikiska. Nie wiem, aż szary ludek ściska, że 10% zarobków jest dla mnie. I dla ciebie też. <laughs> Pozdro dla fanów i CD i dla tych tam coś tam, coś tam. A dobra, to nieważne. Oto Rysiek. Oto deska. Stoi sobie w krzakach. Oto Stasiek.
Zawsze ja mam brać, co?
Nie! Ja też brałem kiedyś, wiesz? Michał też brał. Ale tak.
Zaraz przyjdę i idę do samochodu.
Tak.
Do widzenia. Cześć, zaraz przyjadę. Co mnie popchnie?
Nie.
Kurwa, popchnij mnie! Dobra, i pojadę do chaty. Zaraz wrócę. Piwo same jest! Piwo!
Teraz Rysiek sam jedzie. Nawet wycacą. Popchnę go trochę.
Popchnąłem go, on wstał wtedy. Ale sepsko. Nie ma takiego słowa, ale to już szczegół. Szczególnie sosna wali w ciebie. Rysiek, chodź, teraz ja z tobą? No chodź. Stopy są odjazdowe dzisiaj. O, Lady na nas patrzy. Michał, patrz! Lady na nas patrzy.
Michał, spauzuj! Jesteś Mikołaj! No, daj kamerę na lej.
Widać ją? Ktoś zabrał deskę. Duch.
No, wesoła deska.
Hop. Robimy przerwę! Wywal się tak jeszcze raz!
Ale ja udawałem, że jest to duch!
<laughs>
To ja tutaj się opaliłem jak burak i chuj, jo, jestem. No Kuba! Sam się popnij. Bo ja jeśli już, to sam się popnij znowu.
Nie udało mu się.
<laughs> Tylko mówiłem taki, to sam się popnij. Macie lady leży. Ale Burek.
Lady Burak.
Lady Dicho. <laughs> I wiesz to ja kiedyś robiłem?
Rysiek, chodź, pogadamy o czymś. Do widzenia w następnej części.
No wiem.
Za chwilę.
Ale jutro
Cześć. Pożegnaj się, zaraz będzie następny.
coś!
Dobra. Michał, znaczy ten, Rysiek, zrobimy na razie przerwę, bo będę robić następną część. Narka.
Nie!